Jak długo jeszcze zamierzasz żyć, żeby zadowalać innych? Odpowiedz mi szczerze. Ile razy zdradziłeś samego siebie tylko po to, żeby nie urazić kobiety? Ile razy przemilczałeś to, co naprawdę myślałeś? Zgodziłeś się na coś, czego nie chciałeś. Udawałeś pewność siebie, podczas gdy wewnątrz się dusiłeś. Wszystko ze strachu przed odrzuceniem? A co gorsza, ile razy wierzyłeś, że to sprawi, że będziesz bardziej atrakcyjny? Posłuchaj, nikt ci tego nie powie, ale ja ci to powiem. Zadowalanie nie przyciąga, błaganie nie zdobywa, ustępowanie nie czyni cię silnym. Jeśli żyjesz, szukając aprobaty, stajesz się niewidzialny. A jeśli czekasz, aż ktoś da ci pozwolenie, żeby być sobą, możesz czekać całe życie. Kobiety nie szanują mężczyzny, który klęka, by być zaakceptowanym. Szanują mężczyznę, który się podnosi, staje mocno na nogach i nie przeprasza za to, kim jest. I nie chodzi o to, żebyś stał się zimnym facetem czy udawanym alfą. Chodzi o to, byś zerwał kajdany, które sam sobie założyłeś. Kajdany winy, kajdany tak, kochanie, chociaż w środku krzyczysz nie. Kajdany strachu przed utratą jej, mimo że już tracisz siebie. To nie jest kolejny filmik z ładnymi frazesami. To wezwanie do zmiany. Bo jeśli ty tego nie zrobisz, nikt nie zrobi tego za ciebie. W tym nagraniu dam ci 10 lekcji, które nie są opcjonalne. To ultimatum. 10 stoickich zasad, by przestać się dopasowywać i zacząć być sobą. A jeśli naprawdę je zastosujesz, zauważysz, jak wszystko się zmienia. Twoje poczucie własnej wartości, twoja energia, twoja atrakcyjność i tak, także sposób, w jaki kobiety cię postrzegają. Ale najpierw musisz podjąć decyzję. Czy dalej będziesz mężczyzną, który się dopasowuje, żeby się wpasować, czy staniesz się tym, który szanuje siebie tak bardzo, że świat nie będzie miał innego wyjścia, jak też go szanować. Lekcja pierwsza. Przestań prosić o pozwolenie, żeby być sobą. Wielu mężczyzn żyje tak, jakby potrzebowali zgody, by istnieć. Chodzą ostrożnie, ważą każde słowo, działają, oczekując reakcji innych. I po co to wszystko? Żeby nie sprawiać kłopotu, żeby się podobać, żeby nie zostać odrzuconym. Ale szukając akceptacji, odrzucasz samego siebie. Za każdym razem, gdy milczysz, choć chcesz coś powiedzieć, za każdym razem, gdy mówisz tak, choć chciałeś powiedzieć nie, wysyłasz światu wiadomość. Nie jestem wystarczająco wartościowy, żeby się bronić. I to właśnie czują inni. To właśnie widzą kobiety. I nie będą tego szanować. Nikt nie szanuje kogoś, kto sam siebie nie szanuje.
Nie potrzebujesz niczyjego pozwolenia, żeby być sobą. Jeśli czegoś chcesz, powiedz to. Jeśli się z czymś nie zgadzasz, wyraź to. Jeśli coś ci przeszkadza, zaznacz to. Bycie sobą nie oznacza bycia nieuprzejmym. Oznacza bycie jasnym. Oznacza, że nie ukrywasz swojej prawdziwej natury tylko po to, by pasować do cudzego wyobrażenia. Stoicyzm uczy, że jedyna aprobata, która naprawdę ma znaczenie, to ta, którą dajesz sobie sam. Nie jesteś tutaj, żeby wszystkich zadowalać. Jesteś tutaj, żeby realizować swój cel, żyć z uczciwością i być wolnym. A wolność zaczyna się wtedy, gdy przestajesz prosić o zgodę na istnienie. Nikt nie przyjdzie, by ci jej udzielić. Albo dasz ją sobie sam, albo spędzisz życie w kajdanach opinii innych ludzi. Czas zerwać te kajdany. Czas stanąć, spojrzeć w lustro i powiedzieć dość. Bo jeśli nie jesteś sobą, to kim właściwie jesteś? Lekcja druga. Nie odpowiadaj od razu. Oddychaj i wybieraj reagowanie bez zastanowienia. To jeden z najczęstszych sposobów, by stracić nad sobą kontrolę. Ktoś mówi coś, co ci się nie podoba. Reagujesz złością. Ktoś cię ignoruje, biegniesz za nim. Ktoś cię komplementuje, od razu ulegasz. Za każdym razem, gdy działasz w ten sposób, oddajesz stery swoim emocjom. A gdy to one prowadzą, niemal zawsze kończy się chaosem. Epiktet powiedział, nie to, co się nam przydarza, nas dotyka, lecz to, co o tym myślimy. To oznacza, że między tym, co się dzieje, a twoją reakcją istnieje przestrzeń. I to właśnie w tej przestrzeni kryje się twoja wolność. Jeśli z niej nie skorzystasz, stajesz się niewolnikiem świata zewnętrznego. Wyobraź sobie, że jesteś ogniem. Jeśli ktoś rzuci w ciebie śmieci, możesz zapłonąć jeszcze mocniej albo pozwolić się zgasić. Wybór należy do ciebie. Oddychanie przed działaniem to nie słabość, to panowanie nad sobą. W świecie, w którym wszyscy reagują impulsywnie, ten, kto potrafi zatrzymać się choćby na chwilę, naprawdę ma władzę. Bo ten, kto panuje nad sobą, prowadzi. A ten, kto prowadzi swoje życie, budzi szacunek. Nie musisz odpowiadać natychmiast. Nie na wiadomość, nie na prowokację, nie na zaproszenie, którego nie chcesz przyjąć. Oddychaj, obserwuj, wybieraj. To właśnie znaczy być stoikiem. To znaczy być mężczyzną, który żyje świadomie, a nie impulsywnie. Kobiety nie podziwiają tych, którzy tracą panowanie nad sobą z byle powodu. Podziwiają tych, którzy potrafią pozostać niewzruszeni nawet w środku ognia.
Ty decydujesz, którym z nich chcesz być. Lekcja trzecia. Naucz się mówić nie bez poczucia winy. Mówienie nie nie czyni cię egoistą, czyni cię wolnym. Wielu mężczyzn wpada w pułapki relacji, przysług, zobowiązań i decyzji, których nigdy nie chcieli, tylko dlatego, że nie mieli odwagi odmówić. Dlaczego? Ze strachu przed rozczarowaniem innych, przed byciem uznanym za chłodnych, z obawy, że przestaną ich kochać. Ale za każdym razem, gdy mówisz tak, chociaż w sercu chcesz powiedzieć nie, oddajesz kawałek swojego życia komuś innemu. Marek Aureliusz napisał: pomyśl, jak wiele tracisz, jeśli pozwalasz, by to, co mówią lub robią inni, zakłócało twój spokój umysłu. Kiedy nie potrafisz stawiać granic, stajesz się jak otwarty pojemnik. Każdy może wejść, wziąć co chce i odejść. Mówienie nie to zamknięcie drzwi wtedy, gdy wiesz, że coś ci nie służy. To ochrona twojej energii, twojego czasu i twojego spokoju. Nie musisz uzasadniać każdej odmowy. Nie musisz dawać długich wyjaśnień, żeby inni cię zrozumieli. Jasne nie, wypowiedziane stanowczo i bez poczucia winy, znaczy więcej niż 1000 wymówek ukrytych pod grzecznością. Wyobraź sobie, że jesteś twierdzą. Nie wszystkie bramy muszą być otwarte, nie wszystkich gości trzeba wpuszczać. Król, który wpuszcza każdego, traci swój tron. Mężczyzna, który nie potrafi powiedzieć nie, traci szacunek. Gdy uczysz się odmawiać temu, co nie jest zgodne z tobą, tak naprawdę mówisz tak samemu sobie. A to pierwszy krok do życia pełnego sensu, siły i kierunku. Szacunek zaczyna się od ciebie i buduje się jedno nie naraz. Lekcja czwarta. Zerwij kontakt z tymi, którzy cię osłabiają. Nie każdy, kto się uśmiecha, działa na twoją korzyść. Są ludzie, którzy z pozoru wydają się nieszkodliwi, ale powoli wysysają z ciebie energię. Manipulują cię poczuciem winy, milczeniem, pustymi obietnicami. Albo po prostu sprawiają, że czujesz się mniejszy, ilekroć jesteś w ich obecności. A mimo to wciąż tam jesteś. Dlaczego? Bo trudno ci odpuścić, bo wierzysz, że możesz ich zmienić, bo mylisz lojalność z porzuceniem siebie. Ale nie możesz iść naprzód, jeśli niesiesz na plecach kogoś, kto cię ciągnie w dół. Seneka napisał: unikaj tych, którzy czynią cię gorszym, nie lepszym. To jasne, jeśli ktoś cię osłabia, jeśli gasi twój wewnętrzny ogień, jeśli oddala cię od twojego celu, nie ma miejsca w twoim życiu.
Bez względu na to, jak długa jest wasza historia. Zerwanie kontaktu to nie zemsta. To nie niedojrzałość. To akt miłości własnej. To uznanie, że twoje dobro liczy się bardziej niż relacja, która cię łamie. Jeśli ktoś cię nie szanuje, jeśli bawi się twoimi emocjami, jeśli traktuje cię jak plan awaryjny, musisz znaleźć w sobie siłę, by się wycofać. Nie z urazy, ale z szacunku do samego siebie. Nie możesz budować siebie, jeśli otaczają cię głosy, które każą ci wątpić w swoją wartość. Wyobraź sobie, że jesteś drzewem. Nie urośniesz silny, jeśli jesteś zasadzony w zatrutej glebie. Otaczaj się ludźmi, którzy cię podnoszą, a nie pomniejszają. Bo ostatecznie nie chodzi tylko o to, kogo kochasz. Chodzi o to, kto pomaga ci stać się mężczyzną, którym masz być. A czasem największym aktem siły jest odejście. Lekcja piąta. Nie szukaj aprobaty w oczach innych. Jednym z najczęstszych błędów jest przekonanie, że potrzebujesz czyjegoś potwierdzenia, aby mieć wartość. Żyjesz skupiony na tym, jak inni cię postrzegają, co o tobie myślą, czy cię akceptują, czy odrzucają. A za każdym razem, gdy robisz coś tylko po to, by zostać zaakceptowanym, oddalasz się od samego siebie. Epiktet powiedział to jasno. Jeśli chcesz być wolny, nie pragnij, by wszystko działo się według twojej woli, lecz by działo się tak, jak się dzieje. I zaakceptuj to. Wiesz, co jeszcze musisz zaakceptować? Że nie każdemu się spodobasz, że nie wszyscy cię zrozumieją, że nie każdy będzie klaskał twojej autentyczności. I to jest w porządku. Szukanie aprobaty jest jak stanie przed rozbitym lustrem i oczekiwanie, że zobaczysz w nim pełen obraz. Nigdy nie zobaczysz prawdy. Bo to, co inni o tobie myślą, w dużej mierze nie ma nic wspólnego z tobą. To ich własne lęki, uprzedzenia i braki. Nie możesz żyć według rytmu ich opinii. Nie możesz się naginać, żeby pasować do każdego spojrzenia. Wyobraź sobie, że jesteś górą. Nieważne, czy ludzie ją podziwiają, krytykują, czy ignorują. Góra pozostaje stabilna, majestatyczna, nie prosząca o zgodę na istnienie. Taki właśnie masz być. Jeśli opierasz swoją wartość na cudzej aprobacie, będziesz chwiejny. Ale jeśli opierasz ją na swojej integralności, nic cię nie złamie. Kobiety szanują tych, którzy nie muszą imponować. Tych, którzy po prostu są, z widownią lub bez. Bo prawdziwy szacunek rodzi się wtedy, gdy przestajesz go rozpaczliwie szukać. Lekcja szósta.
Bądź szczery w tym, czego pragniesz, nawet jeśli to kogoś zrani. Milczenie na temat tego, czego naprawdę chcesz, ze strachu przed tym, że kogoś to urazi, to cicha forma zdrady wobec samego siebie. Wielu mężczyzn ukrywa swoje prawdziwe intencje, by nie wyjść na zbyt nachalnych, by nie zniszczyć więzi, by nie ryzykować odrzucenia. Ale ta fałszywa ostrożność ma wysoką cenę. Stajesz się niejasny, niepewny, a w końcu lądujesz w sytuacjach, których nigdy nie chciałeś. Szczerość nie zawsze jest przyjemna, ale zawsze wyzwala. Mówienie o tym, czego pragniesz, z szacunkiem, ale bez strachu, to akt siły. Nie jesteś tutaj, by zgadywać emocje innych, ani by grać w tak, ale nie. Jesteś tutaj, by żyć w klarowności. Bycie bezpośrednim to nie to samo, co bycie agresywnym. To bycie prawdziwym. Gdy wyrażasz jasno, czego chcesz, czy to bliskości, przestrzeni, zaangażowania, czy wolności, dajesz do zrozumienia, że nie zamierzasz negocjować ze swoją prawdą. I choć może to niektórym przeszkadzać, działa jak filtr. Odrzuca to, co ci nie służy. Nie jesteś tu po to, by podobać się wszystkim. Jesteś po to, by przyciągać to, co jest z tobą spójne. Wyobraź sobie, że jesteś kompasem. Jeśli okłamiesz innych co do kierunku, w którym zmierzasz, sam się zgubisz. Ale jeśli jasno wskażesz północ, nawet jeśli nie wszyscy za tobą pójdą, dotrzesz tam, gdzie trzeba. Kobiety szanują mężczyznę, który nie boi się mówić rzeczy niewygodnych, jeśli płyną z jego prawdy. Bo taki mężczyzna nie tylko wie, czego chce, wie też, czego nie zamierza poświęcać, by to zdobyć. A taka jasność jest rzadka. Dlatego jest tak pociągająca. Lekcja siódma. Przestań mierzyć swoją wartość reakcją kobiety. Twoja wartość nie zależy od tego, ile razy ci odpisze, czy patrzy na ciebie z pożądaniem, albo czy poświęca ci uwagę. Jeśli każdy gest kobiety cię unosi albo niszczy, to nie kochasz. Ty uzależniasz się. A uzależnienie to cicha śmierć szacunku. Marek Aureliusz napisał: Szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. Jeśli twoje myśli krążą wokół tego, jak postrzegają cię inni, zwłaszcza kobieta, to twoje szczęście jest w cudzych rękach, a to jest niebezpieczne. Nie przyszedłeś na ten świat, by zdobyć czyjeś spojrzenie, ani by budować swoje poczucie własnej wartości na podstawie cudzych wiadomości czy gestów. To ty masz zdefiniować, kim jesteś. Jeśli ona cię ignoruje, nie jesteś mniej. Jeśli cię chwali, nie jesteś więcej, bo twoja wartość jest stała.
Ale jeśli za każdym razem, gdy kobieta cię doceni, czujesz się ważny, a gdy tego nie robi, czujesz się pusty, to nie żyjesz naprawdę, tylko żebrzesz o aprobatę. Wyobraź sobie, że jesteś latarnią morską. Nie zmienia swojego światła w zależności od tego, kto na nią patrzy. Nie świeci mocniej, gdy jakiś statek ją pochwali, ani nie gaśnie, gdy zostaje niezauważona. Po prostu spełnia swoje zadanie. Taki właśnie powinieneś być. Świecić z przekonania, a nie z reakcji. Kiedy przestajesz mierzyć swoją wartość odpowiedzią kobiety, odzyskujesz kontrolę nad sobą. A gdy to ty ustalasz standard, szacunek przychodzi sam. Bo mężczyzna, który nie klęka przed niczyim spojrzeniem, emanuje siłą. Lekcja ósma. Mów z pewnością siebie, nie ze strachu. To, co mówisz, ma znaczenie, ale sposób, w jaki to mówisz, ujawnia, kim naprawdę jesteś. Wielu mężczyzn ścisza głos, unika konfrontacji, mówi z wahaniem, z obawy, że kogoś urazi lub straci aprobatę kobiety. Ale każde słowo wypowiedziane ze strachem przekazuje słabość, a nie ma nic mniej pociągającego niż ktoś, kto sam nie wierzy w to, co mówi. Seneka powiedział, dopóki żyjesz, ucz się żyć. Częścią tej nauki jest umiejętność komunikowania się jasno, bez wahania i bez ubierania prawdy w ładne słowa, tylko po to, by była bardziej akceptowalna. Tu nie chodzi o krzyk czy dominację. Chodzi o to, by mówić z wnętrza, z przekonania, które nie potrzebuje zgody innych. Pewny siebie mężczyzna nie musi podnosić głosu. Jego energia mówi sama za siebie. A ta siła nie wypływa z ego, lecz z wewnętrznej pracy nad sobą. Gdy wiesz, kim jesteś, co jesteś wart i czego chcesz, przestajesz szukać idealnych słów. Zaczynasz mówić z celem. Wyobraź sobie, że twój głos to miecz. Jeśli trzymasz go z drżeniem, nie przetnie niczego. Ale jeśli posługujesz się nim z pewnością, nawet w ciszy, ma swoją wagę. Taki powinien być twój sposób mówienia, przedłużenie twojej prawdy, a nie odbicie twojego strachu. Kobiety nie tylko słyszą to, co mówisz, one czują, ile w tym pewności. A kiedy mówisz z istoty swojej natury, bez lęku przed oceną, przestajesz przekonywać i zaczynasz przyciągać. Lekcja dziewiąta.
Nie negocjuj swojej godności w zamian za uwagę. Potrzeba bycia zauważonym, pożądanym, wybranym doprowadziła wielu mężczyzn do błagania o okruchy, do akceptowania tego, co nie do przyjęcia, do tolerowania braku szacunku tylko po to, by nie czuć się samotnym. Ale za każdym razem, gdy zostajesz tam, gdzie nie jesteś doceniany, sprzedajesz swoją godność w zamian za kilka emocjonalnych resztek. Epiktet powiedział to jasno. Nie poniżaj się dobrowolnie, bo jeśli to zrobisz, nikt cię nie podniesie. Uwaga nie ma żadnej wartości, jeśli kosztuje cię szacunek do samego siebie. Nie jesteś tutaj po to, by żebrać o spojrzenia, ani wciskać się tam, gdzie wyraźnie cię nie chcą. Twoja godność nie powinna być stawiana na stole jak żeton do wymiany. Jeśli ktoś potrzebuje, żebyś się poniżył, by z nim zostać, to nie zasługuje na twoją obecność. Problem polega na tym, że gdy przyzwyczaisz się do otrzymywania mało, zaczynasz wierzyć, że to wszystko, na co zasługujesz. Ale to nieprawda. Po prostu zapomniałeś, ile jesteś wart. Wyobraź sobie, że jesteś rzeźbą wykutą w marmurze. Nie może się wyginać, nie może się pochylać, nie może się dopasowywać, by się podobać. Jej stałość sprawia, że staje się sztuką. Ty też taki powinieneś być. Niezłomny w swoich wartościach, niezłomny w swoich standardach, niezłomny w tym, czego nie jesteś gotów negocjować. Kobiety szanują mężczyzn, którzy nie sprzedają się za uwagę, którzy nie zmieniają swojego stanowiska ze strachu przed samotnością. Bo ten, kto wybiera samego siebie, nawet gdy nie zostaje wybrany, zawsze ostatecznie zyskuje coś cenniejszego – szacunek. Lekcja 10. Nie goni za tym, kto cię nie wybiera. Jednym z największych błędów, jakie możesz popełnić, jest inwestowanie swojej energii w kogoś, kto już zdecydował, że nie chce iść z tobą przez życie. Gonisz, nalegasz, tłumaczysz się, poniżasz. Ale im bardziej biegniesz za kimś, tym dalej oddalasz się od siebie. I co najgorsze, w tym procesie potwierdzasz, że sam sobie nie wystarczasz. Marek Aureliusz napisał: kochaj tylko to, co ci się przydarza i to, co było ci przeznaczone. Co może być bardziej odpowiednie dla ciebie niż to? Jeśli ktoś cię nie wybiera, zaakceptuj to. Jeśli cię nie ceni, odejdź.
Nie po to, by zranić, ale po to, by zachować swoją integralność. Gonienie za kimś, kto cię nie chce, jest jak podlewanie plastikowej rośliny. Nieważne, ile wysiłków to włożysz, ona nigdy nie zakwitnie. Miłości nie da się wymusić, szacunku nie można wyprosić, a zainteresowania nie da się wyprodukować. Jeśli nie jesteś odwzajemniany, najbardziej godną rzeczą, jaką możesz zrobić, jest odwrócić się i odejść z podniesioną głową. Wyobraź sobie, że jesteś rzeką. Nie zatrzymuje się ani nie zmienia swojego biegu z powodu kamienia na drodze. Opływa go, zostawia za sobą i płynie dalej. Tak właśnie powinieneś postępować. Nie zatrzymuj się na tych, którzy nie dostrzegają twojej wartości. Mężczyzna, który zna swoją wartość, nie goni, idzie do przodu. Bo wie, że to, co jest zgodne z jego istotą, nie musi być ścigane. Samo przychodzi. A kiedy uczysz się odpuszczać tych, którzy cię nie wybierają, otwierasz drogę, by spotkać tych, którzy naprawdę to zrobią. Słyszałeś już 10 lekcji. To nie są ładne frazesy do udostępniania w mediach społecznościowych. To zasady, według których trzeba żyć. Teraz to od ciebie zależy, co z nimi zrobisz. Bo jedno jest pewne. Nikt nie przyjdzie cię uratować. Nikt nie da ci pozwolenia na zmianę. Nikt nie zwróci ci czasu, który straciłeś na zadowalanie innych, milczenie i czekanie. To twój punkt zwrotny. Albo dalej żyjesz na autopilocie, powtarzając wzorce, które cię niszczą, albo wstajesz i przejmujesz kontrolę nad swoim życiem. Bycie szanowanym i pożądanym mężczyzną nie polega na technikach ani na udawaniu. Chodzi o to, by stać się kimś stanowczym, świadomym, klarownym. Kimś, kto wybiera siebie każdego dnia, nawet wtedy, gdy inni tego nie robią. Bo kiedy przestajesz prosić o pozwolenie, by być sobą, kiedy uczysz się mówić nie, stawiać granice i odpuszczać to, co cię osłabia, coś się w tobie zmienia. I zauważasz to nie tylko ty. Zauważa to świat, zauważają to kobiety, bo zaczynasz poruszać się inaczej. Już nie reagujesz ze strachu. Mówisz z pewnością siebie, działasz z intencją. Przestajesz gonić i zaczynasz przyciągać. Nie dlatego, że tego szukasz, ale dlatego, że tym emanujesz. Twoja godność nie podlega negocjacjom. Twój spokój również. Żadna uwaga nie jest warta tyle, co twój szacunek do samego siebie. Jeśli ktoś cię nie wybiera, pozwól mu odejść. Jeśli ktoś cię nie szanuje, oddal się. A jeśli sam nie jesteś tym, kim wiesz, że możesz być, czas zmienić kierunek. I ta zmiana nie zaczyna się na zewnątrz. Zaczyna się w tobie, w twoich myślach, nawykach, decyzjach.
Zapamiętaj to, mężczyzna, który siebie szanuje, nie błaga. Ten, który siebie zna, nie udaje. Ten, który siebie kocha, nie oddaje się za wszelką cenę. A ten, który naprawdę zerwał kajdany, nie musi nikogo gonić. Bo świat sam kręci się wokół tych, którzy są już wewnętrznie kompletni. Zerwij swoje kajdany. Nie jutro, nie wtedy, gdy ona wróci, nie wtedy, gdy wszystko się ułoży. Zrób to teraz, bo jeśli nie podejmiesz tej decyzji dziś, pozostaniesz niewolnikiem życia, które nawet cię nie odzwierciedla, a przecież nie po to tu jesteś. Jesteś tu, by być wolnym, by żyć prawdziwie, by stać się mężczyzną, którym zawsze wiedziałeś, że możesz być. Jeśli ten film pomógł ci spojrzeć na wszystko z większą jasnością, jeśli któraś z tych lekcji trafiła do ciebie i przypomniała ci, jaką osobą chcesz się stawać każdego dnia, nie odchodź bez zostawienia śladu. Zasubskrybuj kanał, żeby dalej uczyć się, jak panować nad swoim umysłem i wzmacniać charakter w oparciu o mądrość stoików. Daj lajka, jeśli doceniasz treści, które nie mają cię zabawiać, ale obudzić. A jeśli coś poruszyło cię w środku, podziel się tym w komentarzu. Tu nie chodzi o hałas, chodzi o przemianę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trwaj, milcz i rośnij.